Zapiekanki i burgery, ale także zdrowe koktajle, lody i świeżo wyciskane soki. Restauracje na kółkach, czyli food trucki, stały się ostatnio bardzo popularne w polskich miastach i można je spotkać niemal w każdej większej miejscowości. Jednak spotkać je w jednym miejscu i mieć do wyboru food trucki z różnym menu nie zdarza się często. W Kłodzku przez dwa dni na Skwerze Kultury pod mostem Świętego Jana odbywał się zlot food trucków.
Jesteśmy na całym Dolnym Śląsku, w Świdnicy, Legnicy, Głogowie. E, także jest to pierwsza edycja. Pochodzimy stąd, ja pochodzę stąd, jakby ze Ścinawki Średniej, więc bo mi zawsze tu blisko.
Mamy przepyszne zapiekanki wypiekane na pysznych, świeżych bagietkach e, z wyjątkowymi e, dodatkami. E, Mamy również e, osypek przywieziony prosto e, z Brennej, to jest koło Wisły. Podróżujemy po Polsce, jak również e, na zlotach międzynarodowym e, w Koszycach, e, Bratysławie.
Serwujemy kiełbaski bawarskie w formie hot doga w różnych wersjach. Mamy z camembertem, z chorizo, z pesto, z różnymi pomidorami, z boczkiem i jalapeno, w najróżniejsze odsłony, każdy zje coś dla siebie.
Jestem bardzo miło zaskoczona, gdyż mamy klientów w różnych miastach Polski. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych klientów.
Wydaje mi się to fajną opcją, ponieważ nie jesteśmy skazani na jedno miejsce, tylko możemy podróżować po całym kraju. Byliśmy już nad morzem, w górach, zarówno w Bieszczadach, jak i Tatrach, na Pomorzu, jak i w środkowej Polsce. Możemy być wszędzie każdego dnia.
Byłam już parę razy na takich zlotach. Właśnie nasza firma Surf Acai szczególnie jeździ właśnie na takie zloty food trucków. E, ludzie się spotykają, jedzą różne rzeczy, próbują coś nowego. U nas również e, właśnie e, sprzedajemy koktajle superfoods. Teraz jest to bardzo modne na czasie. Są to bardzo zdrowe owoce. E, także jest to fajny czas na spędzenie wolnego czasu. Jak sama pani widzi, jest dużo dzieci, e, rodziców, e, dużo znajomych. To chyba fajne jest spędzenie takiego czasu wspólnego.
Moda przyszła z, z Wielkiej Wody, z Ameryki. Fenomen polega na tym, że można zjeść na ulicy u kogoś, kto, kto się zna na tym, kto robi jedzenie z pasją, kto nie jest laikiem. W większości przypadków są to ambitni ludzie, którzy mają, wiążą z tym jakieś, jakąś dalszą historię. Od tego zaczynają, wychodzą z food truckiem. Natomiast ich kolejny jakiś etap to są restauracje, czy też jakieś własne, własne pomysły na, na lokale.
Warto organizować takie rzeczy. Ludzie mogą posmakować nowych rzeczy, nowych potraw. E, mogą później się zainspirować i przygotować coś takiego w domu. Bardzo ciekawa propozycja na spędzenie czasu.
Fajnie, zawsze można coś zjeść nowego, popróbować.
Generalnie nic za wiele ciekawego nie ma poza czym.
Hamburgerami? No nie wiem. Spodziewałam się więcej.
Można spróbować różnych smaków. Super, bardzo mi się podoba, dziecku się także podoba.
Niektórzy uważają, że miasto, organizując y, takie zloty, promuje niezdrowe jedzenie.
No, nie zgadzam się z tym.
W ten weekend w Kłodzku, a gdzie odbędzie się kolejny zlot?
E, Kolejny zlot Świdnica, piąty szóstego sierpnia, zapraszam.